Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj będzie film troszkę inny od tych, które oglądaliście do tej pory, ponieważ będzie to film z jednej strony lekko polityczny, a z drugiej strony rodzaj po prostu zwykłego usprawiedliwienia za nieobecność. Być może zauważyliście, że nie było mnie na tym vlogu kwartał. No ale to nie był kwartał, podczas którego zapomniałam o perfumach, albo przeciwnie, nudziłam się, nie robiłam kompletnie nic, siedziałam gdzieś na egzotycznych plażach. Nie, nie, nic z tych rzeczy. Ja bardzo ciężko pracowałam, ale zajmowałam się tak zwaną, ja to tak nazywam, małą polityką, polityką lokalną. Właśnie mamy za sobą wybory samorządowe. Ja w tych wyborach brałam udział i Was zachęcam również. Jeśli macie okazję, kandydujcie albo bądźcie chociaż członkami komisji, bo to naprawdę przekłada się na komfort życia i na to, że problemy, które są dla nas ważne, są dostrzegane przez decydentów. No i przy okazji tego mojego politykowania w takim małym lokalnym wymiarze ktoś zadał mi pytanie, czy polityka i perfumy nie kłócą się ze sobą? W tym pytaniu była zawarta taka sugestia, czy to nie jest aby profanacja, ta polityka względem perfum. No i tak się zastanowiłam, na pozór już wydawałoby się, rzeczywiście polityka ma opinię brudnej, bezwzględnej gry, natomiast pachnidła to coś wzniosłego, uduchowionego, sterylnego niemalże. Niemniej jednak, jeśli prześledzić historię pachnideł, to nie byłoby najważniejszych pachnideł, najważniejszych rodzin zapachowych, gdyby nie niefortunne decyzje polityków właśnie. Począwszy od Chanel numer 5, której by nie było, gdyby nie rewolucja październikowa. Bardzo wiele pachnideł powstało po II wojnie światowej jako symbol tego, co się skończyło i symbol nowych czasów, pięknych, wspaniałych, odrodzonej Europy. Mają swoje perfumy bojownicy islamscy, a mają nawet mają ochotę mieć wpływ na nasze pachnidła ludzie, którzy mają dzisiaj ogromną władzę, czyli urzędnicy unijni, którzy sobie wypatrzyli, że jest jakiś składnik pachnideł, który jest uczulający i oni uważają, że go nie powinno być. Tylko że tak się składa, że wyeliminowaliby razem z tym jednym składnikiem najprawdopodobniej całą bardzo ważną rodzinę zapachową. Także perfumy i polityka to nie dość, że nie jest to temat wykluczający się, tylko jest to temat tak obszerny i tak fascynujący, że postanowiłam zrobić kilka filmów na ten temat i zapraszam Was niniejszym do oglądania, do subskrybowania mojego kanału, a także o podrzucanie tematów, o komentowanie. Być może macie inne przemyślenia, jeśli chodzi o związki pachnideł z perfumami. Spróbujmy otworzyć całą, <laughs> może nie puszkę, ale całą skrzyneczkę z ciekawymi tematami. Zapraszam, do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa.